Trylogia Wiedźminów bez wątpienia ma jedne z ciekawszych misji fabularnych, jak i pobocznych. Przedstawię wam najciekawsze misje z wszystkich przygód Geralta z Rivii. Pamiętajcie, że to moja subiektywna opinia i nie musicie się z nią zgadzać. Zapraszam do oglądania. Najpierw cofniemy się do roku 1270, w czasie akcji Wiedźmina 1, a dokładnie do działu czwartego. Misja w pełnym słońcu odbywała się na polach na odmętach. W zadaniu musimy zebrać 5 części rozbitego lustra, żeby odesłać południcę Alinę do lepszego miejsca. Alina została zabita przez swoją siostrę Celinę. W tej misji jest dodany smaczek z książki Balladyna autorstwa Juliusza Słowackiego. Południca Alina wspomniała o Majinach w rozmowie z Geraltem, co znów nawiązuje do książki. Przejdźmy jeszcze na chwilę do drugiego aktu, w którym znajduje się misja Tajemnice Wyzimy, która stanowi ważny wątek w grze Wiedźmin 1. W tej misji współpracujemy z detektywem Raymondem. W trakcie zadania możemy zabrać dowody na niewinność Talara, Baraniny oraz Leuvaardena, a także na winę Azara, który podszywa się pod detektywa. Dodatkowo w ramach tego zadania stajemy do walki z wyżej wspomnianym Javedem. Niestety jednak jesteśmy zawsze skazani na porażkę. Parę tygodni po końcu fabuły Wiedźmina 1 zaczyna się linia fabularna drugiej odsłony kultowej gry. Geralt w misji Krew z krwi próbuje walczyć ze smokiem, co skutkuje utratą miecza na potwory. Najważniejszym celem misji jest pójście z królem Foltestem do Samotni, gdzie są jego dzieci. Niestety Wiedźmin Leto unicestwił króla i uciekł. Z pewnością każdy gracz Wiedźmina pamięta tą cutscenkę. Moim zdaniem to najsmutniejszy moment w drugiej odsłonie gry. Jakiś czas później w Królestwie Skellige w trzeciej odsłonie kultowej gry wykonujemy zadanie Królewski Gambit. W misji wybieramy stronę pomiędzy spokojną i odpowiedzialną Cerys, która chce poszukać niezbitych dowodów zamiast wydawać bezpodstawne wyroki, a gwałtownym Hjalmarem, który chce od razu kogoś uśmiercić bez żadnych dowodów. Jeśli wybierzemy Cerys, dowiadujemy się, że niedźwiedź był półczłowiekiem. Po analizie okazuje się, że osobą, która zatruła miód dla niedźwiedzia, jest Birna Bran. Jednak jeśli pójdziemy w stronę Hjalmara, Geralt idzie z rudym kolegą do zamglonej jaskini, gdzie dowiadujemy się, jak ludzie zmieniają się w niedźwiedzie i również wydajemy osąd na Birnę Bran. Zakończenie misji po obu stronach jest praktycznie takie samo. Różnicą jest tylko to, że jeśli wybierzemy Cerys, to ona zostaje królową, a jeśli Hjalmara, to królem zostaje on. Gameplay misji po wyborze jest zupełnie inny, co daje dwa sposoby na przejście misji. Moim zdaniem strona Hjalmara jest lepsza, ponieważ jest więcej akcji.
Po wykonaniu misji Mysia Wieża dla Keiry Metz, Geralt zostaje poproszony przez guślarza o pomoc w odprawieniu obrzędu dziadów. W trakcie obrzędu Geralt początkowo broni ludzi przed potworami, aby nie przerwać obrzędu. Następnie pojawiają się łowcy czarownic, którzy próbują przerwać obrzęd. Geralt musi zabić łowców, co powoduje, że ich krew splami ziemię obrzędu, wywołując upiory, które zastraszają ludzi. W dalszej części misji Geralt rozmawia z guślarzem i dowiaduje się, że to on zabił swojego ojca. Aby uwolnić ducha ojca, Biały Wilk musi znaleźć miejsce pochówku rodziciela i spalić jego ciało. Po wykonaniu tego zadania upiory odchodzą, a guślarz jest spokojny o swoje życie. Co najlepsze, obrzęd jest wzorowany na książce Dziady autorstwa Adama Mickiewicza. Ludzie podczas wydarzenia opowiadają znane teksty z książki. Bez wątpienia CD Projekt Red zainspirowało się tą lekturą. Teraz cofnijmy się do jednej misji przed dziadami, czyli do Mysiej Wieży, gdzie Geralt pomaga Keirze Metz w zniwelowaniu klątwy na wyspie. Wiedźmin otrzymuje od kobiety magiczny kaganek, który umożliwia rozmowę z duchami, oraz ksęgolos do porozumiewania się z Keirą. Gdy Geralt dopłynął na wyspę, bada obecność duchów za pomocą kaganka. Przeszukując wieżę, znajduje notatki w pokoju alchemika. Biały Wilk używa magicznego kaganka, aby skontaktować się z złym duchem, zwany Anabel. Duch płacze. Geralt ma możliwość uwierzyć w emocje lub nie. Jeśli nie uwierzy, będzie musiał z nią walczyć, a jeśli uwierzy, dziewczyna opowie o swoim kochanku Grahmie. Wiedźmin zabiera szczątki do jej chłopaka, a wtedy klątwa znika. W dodatku Wiedźmin 3 Serce z Kamienia w misji Hulaj dusza Geralt udaje się do Shani, aby dowiedzieć się, gdzie znajduje się krypta von Evereców, gdzie pochowany jest Witold. Na miejscu pochówku Witolda Geralt musi zmierzyć się z upiorami, które pokonuje. Następnie, używając kadzielnicy, przywołuje duchy von Evereców. Po pokonaniu uosobienia widma pojawia się duch Witolda. Geralt informuje go o zadaniu, które ma do wykonania, a Witold wyraża zadowolenie z możliwości dobrej zabawy. Duch jako wiedźmin bierze udział w weselu i bierze udział w różnych zabawach, takich jak gra w gwinta czy łapanie świń. W połowie imprezy przybywa Gaunter O'Dimm, z którym trzeba porozmawiać. O'Dimm szybko rozpoznaje, kto opętał Wiedźmina, i złośliwie opowiada o przeszłości Witolda. Duch chce złamać obietnicę i nie opuszczać ciała Geralta. Wtedy pojawia się O'Dimm i brutalnie wyrzuca ducha von Everec. Po zakończeniu wesela Geralt wraca do Olgiera i przekazuje mu list od Witolda, w którym opisuje, jak dobrze się bawił.
Teraz przejdźmy do drugiego DLC tej samej części o nazwie Krew i Wino. W zadaniu Przemiana dostajemy od Triss lub Yennefer list o człowieku, który przeprowadza badania nad wiedźmińskimi mutacjami. Wyjście będzie mapą Toussaint. Gdy Geralt dotrze do grobu nekropolii, dowiaduje się, że ktoś już rozkopał grób i zabrał dziennik. Dlatego Biały Wilk zdecydował się udać do Doliny Dziewięciu. Geralt przechodzi przez portal i znajduje się w opuszczonej elfiej budowli. Po chwili znajduje się koło drzwi i żeby je otworzyć, musi strzelić z kuszy w 4 kamienie. Geralt musi przejść przez kilka portalów, aby dotrzeć do laboratorium profesora Moreau. W pracowni Wiedźmin zbiera nagromadzone odniesienia i odnajduje 3 kryształy. Geralt dowiaduje się, że profesor pracował nad wiedźmińskimi mutagenami w celu cofnięcia zmian u swojego syna. Niestety nie udało mu się wykonać cofnięcia mutacji. Geralt wykorzystuje osiągnięcia Moreau i wyrusza w poszukiwaniu dwóch zaginionych kryształów i białych skolopendromorfów. Wiedźmin po znalezieniu wszystkich składników wychodzi do specjalnej komory i ulega mutacji. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Napiszcie swoje ulubione misje z trylogii Wiedźmin. Jeśli chcesz docenić moją pracę, możesz dać like i suba, żeby być na bieżąco z treściami. Widzimy się w następnych odcinkach.
Żegnam!